Witam serdecznie wszystkich w tym jeszcze starym roku, czyli w Sylwestra. To taki dzień, każdy wie, wiele osób dzisiaj pójdzie na jakieś imprezy, czy to w domu, czy to gdzieś tam. Więc przy okazji tam e, szampańskiej zabawy, jak to się mówi, e, żeby też jutro za bardzo główka nie bolała. E, każdy chyba to rozumie, ale to też taki dzień, kiedy sobie tam mm, mówimy, e, jak było w tym mijającym roku, jak, co planujemy na następny rok. E, więc ja wam też powiem może o swoich sukcesach, ile to można nazwać sukcesami, bo, bo to są takie małe, drobne rzeczy, które się dzieją, a, a, a ktoś powie, a co to za sukces? No, pierwszym takim wielkim sukcesem to chyba jest to, że ten rok człowiek w ogóle przeżył. W moim wieku każdy rozumie, o co chyba chodzi. Ja już jestem te starsze pokolenie, nie te młodsze, więc różnie to może być, więc udało się jakoś zdrowo. Nie tylko mi, ale i mojej rodzinie nie chorowaliśmy, więc to jest bardzo duży, wielki plus. No a co takie jeszcze małe rzeczy, które też cieszą, a które są normalnymi rzeczami jak gdyby, nie? Czyli na przykład to, co stoi tutaj. W tym roku udało się to zrobić. Może rzucimy okiem tak troszeczkę na to. O, widać, nie? I to jest taka mm, drobna sprawa, która została, powiedzmy, w tym roku zrobiona. Mogła być zrobiona, nie musiała być, ale się udało. Stoi ta graciarnia i to jest taki malutki sukces zwykłego człowieka. Zobaczymy, jak to będzie teraz tu wyglądało z tej strony, w takim ujęciu. Słoneczko nam troszeczkę świeci. Poza tym są takie małe rzeczy, które też cieszą ludzi, a którym innym wydają się takie normalne, nie? A więc ja na przykład cieszę się, że dach nie przecieka, bo przecież ja tam nie jestem jakimś super dekarzem, ale jakoś go zrobiłem i, i nie cieknie. Cieszę się z tego, że pompa pracuje, w tej chwili nawet ją delikatnie słyszę, że nie ma z nią problemów, czyli z ogrzewaniem. Cieszę się z tego, że panele produkują prąd. Raz wiadomo go trochę więcej, raz trochę mniej, ale produkują. Teraz w grudniu no to taka lipa jest totalna, to każdy, kto tam ma panele, to wie, że tam jak dwie kilowatogodziny w ciągu dnia wyprodukuje panele, to już jest dobrze. Ale niektórzy mają pewnie troszkę większą produkcję, niektórzy jeszcze mniejszą. To zależy też od mocy instalacji, nie? No i takie rzeczy człowieka cieszą, że to wszystko jakoś tam kręci się i, i okej. Ja bym chciał, żeby jak najwięcej osób na przykład w tym mijającym roku zaczęło budowę domu, albo postanowiło kupić mieszkanie, albo już żeby kupiło te mieszkanie, żeby się wprowadziło do tego mieszkania, a jak budowali dom, to żeby się wprowadzili, jak nie zdążyli, to żeby w tym następnym roku się wprowadzili do tej swojej chałupy, czy też do mieszkania w bloku, bo to wiadomo, że nie każdy będzie mieszkał w domku jednorodzinnym. Nigdzie tak nie ma na świecie, więc i u nas też nigdy tak nie będzie. Wiadomo, że to po prostu tak jest i tyle, nie? Niektórzy chcą w domku, a niektórzy wolą na przykład w bloku, bo mają niby wszystko gdzieś. A chociaż na dzisiaj, jak sami wiecie, są takie instalacje, gdzie na domkach jednorodzinnych macie tak samo jak w bloku, czyli nic was nie obchodzi. Macie wodę, <laughs> ciepłą wodę, kanalizację, macie ogrzewanie jakieś tam, niekoniecznie pompą, może być to gazem, ale bezobsługowe, czy jakieś tam elektryczne, bezobsługowe, czyli wchodzicie do domu, zawsze jest ciepło. Awaria oczywiście może zawsze się zdarzyć, najlepiej żeby nie, ale może, jak wam tutaj yy, mówiłem, że może, wiadomo, że im starsze urządzenia, czy tam cokolwiek starsze, to jak człowiek też, to się po prostu psuje i tak to mniej więcej wygląda. Więc co, a no co jeszcze w tym roku? No jak tam na pewno pamiętacie ci, co mnie dłużej oglądają, że kupiliśmy działkę, teraz dokupujemy jeszcze kawałeczek jednej, żeby powiększyć tamtą działkę obok. Tam czekamy na prąd, może dostaniemy w tym roku, oby. Tam też plan jest taki, że w tym roku postawimy domek taki trzydzieści pięć metrów, ale już nie taki jak ten z tyłu za mną, tylko taki, w którym będzie można na przykład wypoczywać, czyli taki całoroczny, na zgłoszenie, co tam. Ale to przyszłość, a wiecie, planować można dzisiaj, a jutro wyjdzie jak wyjdzie. Tak po prostu jest, no. Poza tym jeszcze chcę zrobić w tym roku też ogrodzenie z przodu, bo te drewniane to było cały czas tymczasowe, a już czwarty rok stoi, więc trzeba tam w końcu go ogarnąć, zamontować też bramę przesuwną. I jak się uda, no to będzie fajny rok, jak się nie uda, to też będzie fajny, jeśli człowiek będzie cały czas zdrowy i będzie mógł sobie tam jeszcze tymi dwoma ręcoma, ręcami, rękoma popracować. To będzie fajnie i tyle. Także wszystkim Wam też przy okazji życzę i miłej zabawy dzisiaj wieczorem, czy tam w nocy, i tego, żeby troszeczkę Wam się tam układało w życiu, to co sobie tam troszkę zaplanujecie, żeby chociaż przynajmniej niektóre rzeczy te planowane udały się Wam, żeby, żeby sukcesem się zakończyły. No i tyle, no bo, bo to jest chyba najważniejsze, ale przede wszystkim, żebyście byli zdrowi, nie musieli chodzić po lekarzach, bo służba zdrowia jest jaka jest, na to każdy chyba mniej więcej zna i wie, jak to działa i jak to wygląda.
No i tyle. Nie będę dzisiaj tu za długo wam opowiadał jakichś różnych głupot, bo, bo po co też, nie? Eee, także jeszcze raz trzymajcie się, pozdrowionka, dzięki za to, że mnie oglądacie, raz więcej, raz mniej. Często mówicie, że mówię głupoty, no tak jest, no tak jak na każdym kanale. Dzisiaj coś mówicie bardziej rozsądnie, innym yy, razem mówicie bardziej głupio. No takie życie. Mój kanał nie jest typowo kanałem budowlanym, zawsze to wam powtarzałem, takim, że tylko budowlanka, jak na przykład Mario Budowlaniec. On chyba tylko konkretnie o tym, o niczym innym tam nie mówi. Mój kanał nie był nigdy taki typowo budowlany, był taki o życiu, czyli i o tym trochę, i o tym trochę, i o tym trochę, i żeby tam było fajnie i zdrowo. Także przede wszystkim, żebyście byli zdrowi, żebyście nie musieli korzystać ze służby zdrowia jak najdłużej i w ogóle, żebyście pomału zaczynali myśleć o swoim koncie, to do tych młodszych, ci, którzy mają, żeby czy chałupę, czy mieszkanie, żeby nie było problemów, też w rodzinie między innymi, ale żeby nie było problemów z domem, nie było problemów z mieszkaniem i tym podobne rzeczy, bo to są czasami małe rzeczy, a bardzo denerwujące, więc lepiej jak takich małych nawet problemów za wiele nie ma. I co? Kończymy ten nowy rok. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Do zobaczenia już w styczniu, tak? W styczniu. Także pozdrawiam wszystkich.